No, gratuluję tutaj trenerowi Tułaczowi zwycięstwa, 3 punktów. Uważam, że Siarka to bardzo, bardzo dobry zespół. Aczkolwiek my zagraliśmy na pewno dzisiaj dużo lepiej jak tydzień temu na Zniczu Pruszków. Pierwsza połowa mimo wszystko zespół Siarki grał lepiej od nas, ale byliśmy bardzo zdyscyplinowani w obronie i gdyby nie pechowy błąd Królczyka, myślę, że skończyłoby się to ta pierwsza połowa 0-0. No, w drugiej połowie Siarka ewidentnie czekała na atak szybki. My skupiliśmy się na tym, żeby strzelić bramkę. Było na pewno kilka ciekawych akcji, było dużo stałych fragmentów gry. No ale tak reasumując i obiektywnie oceniając, no nie stworzyliśmy sobie stuprocentowej sytuacji. I uważam, że pochwała dla drużyny za grę, za walkę, za to, że tak silnemu zespołowi jak Siarka postawiliśmy takie warunki i myślę, jak oglądałem dzisiaj naszą grę, to można być optymistą w kontekście następnych spotkań ligowych. Dziękuję.
Cieszę przede wszystkim zwycięstwo na wyjeździe. Oczywiście żartuję, ale dziękuję trenerowi, bo za ciepłe słowa, aczkolwiek myślę, że mamy trochę większe oczekiwania sami od siebie. Ja myślę, że faktycznie zgodzę się tu z Adamem, że dzisiaj zespół Nadwiślana zagrał zdecydowanie lepiej niż w Pruszkowie i postawił twarde warunki do przerwy. Świetnie zorganizowali w obronie, byli blisko siebie, blisko formacji i nam było bardzo ciężko się przedrzeć, chociaż uważam, że graliśmy lepiej do przerwy i kilka razy udało nam się zbliżyć pod bramkę rywala i zagrozić, bo i Figo miał na nodze piłki, które mógł rozstrzygnąć, jeżeli chodzi o zdobycie bramki. No, wykorzystaliśmy do bólu błąd rywala, zdarzają się takie bramki. A o drugiej połowie mogę powiedzieć tylko tyle, że nie wyglądała tak, jakbyśmy chcieli i wszyscy, co byli na meczu, to wiedzieli. Błędy w komunikacji. Myślę, że tutaj my też musimy jako sztab szkoleniowy trochę wyciągnąć wnioski, bo było dosyć mocno w tym tygodniu pod względem pracy i przy tym upale mogło to też zaważyć na postawę zespołu, ale dlatego podwójnie się cieszymy z tego zwycięstwa. Pamiętamy, jak zaczęliśmy w tamtym roku, a jak jest w tym. Ja Państwu mówiłem i mówię w tym nowym sezonie, że te zespoły, które są w tej nowej drugiej lidze, nikomu się nie położą i ten przykład dzisiaj tej drużyny Nadwiślana był najlepszym tego przykładem, bo naprawdę, jeżeli chodzi o dyscyplinę w grze, defensywie, to mało było takich zespołów w tamtym roku w tej lidze wschodniej, a trzeba też podkreślić, że w drugiej połowie przy stałych fragmentach siali naprawdę duże zagrożenie, bo zawodnicy przeciwnika mieli dobrze te stałe fragmenty opracowane. <clears throat> Cieszę się ze zwycięstwa, jeszcze raz powtarzam, mamy nad czym pracować, nie popadamy w żaden hura optymizm zresztą. Ja cały czas podkreślam, że chodzimy twardo po ziemi. Widać nad czym mamy pracować i w którym kierunku musimy iść. Oby te wyniki były w następnych meczach zadowalające. Tyle, dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania Państwo?
Tak. Panie trenerze, kiedy wraca do grania Robert Chwastek i co z Gruzinami?
Właśnie, ja nie jestem trenerem, który utyskuje czy narzeka na sytuację. Niestety w tamtym roku widzieliście Państwo, że to zdrowie, o którym mówię, że to jest szczęście. Drużyna ma szczęście, jak zawodnicy mają zdrowie. No niestety nam się też zdarzyło tak, że no Robert zachorował, jest badany w szpitalu, leżał cały tydzień w szpitalu, rezonanse i tomograf. Rezonans znaczy się ma mieć na początku tygodnia i będziemy wszystko wiedzieli. Liczę na to, że wszystko będzie dobrze i no trzeba powiedzieć, wyróżniający się zawodnik w ostatnim meczu no nie mógł zagrać i to też był dla nas jakiś kłopot. No tu trener akurat zyskał zawodnika, bo Piotrek Komat doszedł, prawda, a myśmy stracili. I czekam na Roberta. Myślę, że to będzie wszystko pójdzie w dobrym kierunku i on dołączy już w następnym tygodniu. Tamas jest akceptacja, wyraziłem poparcie, bo to jest chłopak naprawdę o bardzo dobrych umiejętnościach. Tak się prezentuje na treningu, bo tylko z tego mogę go ocenić na ten moment i czekam na certyfikat, czekam na to, kiedy zarząd, klub potwierdzi go do gry. Uważam, że to będzie wzmocnienie dla zespołu, a drugiemu się przyglądamy spokojnie i myślę, że do końca tego tygodnia damy odpowiedź, czy... Ja to podkreślam, zawodnik musi być o pewnej jakości, umiejętnościach, które no są większe niż u tych zawodników, których posiadamy.
Czyli z Tamazem to jest kwestia jakiegoś certyfikatu.
Ja myślę, że z Tamazem to jest kwestia potwierdzenia go i do naszego tu związku i wtedy zawodnik będzie gotowy do tego, żeby podjąć rywalizację w zespole i wywalczyć sobie miejsce w składzie.